Cześć, witam Was serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Wczoraj ze znajomymi odbyłem dość długą, poważną i głęboką rozmowę na temat związków. I tak sobie pomyślałem, być może właśnie to jest ten dzień, w którym powinienem się swoimi przemyśleniami podzielić z wami. Być może komuś się to przyda, lub będzie to kolejne wideo do posłuchania jakiegoś czuba, ale skoro ze mną jesteście, to może bez zbędnego przeciągania po prostu od razu przejdziemy do tematu. Jeśli chodzi o relacje interpersonalne o charakterze zbliżeniowym, <laughs> to możemy się skupić albo na wyglądzie, albo na charakterze. Teraz co jest ważniejsze? Myślę, że fizyczność sama w sobie też jest bardzo ważna. Często się mówi, że charakter jest najważniejszy, ale że ta fizyczność między dwojga ludźmi, jeśli jest, to jest fajnie, a jeśli jej nie ma, to totalna tragedia. I w przypadku kulawców jest dość podobnie. W sumie kulawiec też człowiek, nie? Więc takim pierwszym kryterium, na co zwróciłbym uwagę, no to są długie ręce, no bo w sumie, żeby pchać ten wózek przez całe życie, to jednak długie ręce na pewno nie zaszkodzą. No bo jeśli dziewczyna ma się przez całe życie schylać, to szczerze mówiąc może być jej dość niewygodnie. Więc albo wypada kupić duży, masywny wózek inwalidzki z wysokimi rączkami, albo znaleźć dziewczynę z długimi rączkami. Więc od razu pojawia się kolejne kryterium, na które zwróciłbym koniecznie uwagę. Jeśli wy się zastanawiacie, jaka dziewczyna dla was będzie odpowiednia, a niestety tak się zdarzyło, że jeździcie na wózku inwalidzkim, no to lepiej będzie wybrać dziewczynę niskiego wzrostu. Albo nie szukać dziewczyny z długimi rękami, tylko po prostu niskiego wzrostu. To jest dobre, muszę się nad tym zastanowić. Tylko długie ręce i w miarę niska to wychodzi neandertalczyk. <laughs> Myślę, że ostatnim kryterium, jeśli chodzi o fizyczność, są mięśnie, no bo schodów jest dużo, górek jest dużo. Na przykład w takim moim mieście, jeśli ktoś jest wierzący i chce się dostać do kościoła na szczycie góry, no to gdyby miał taką dziewczynę przypakowaną, to byłoby dużo prościej. Więc jeśli wy jesteście wierzący i chcecie systematycznie chodzić do kościoła, to przy wyborze dziewczyny koniecznie zwróćcie uwagę na bicki. I tak się zastanawiam, że w sumie dobrą opcją byłoby zabranie dziewczyny na saunę czy na basen, bo wtedy wszystko byście mogli oblukać. Tylko że może na początku lepiej nie zabierajcie jej do miejsc, gdzie są schody, bo się dziewczyna zrazi i nie będzie chciała was pchać. A jako że pchanie jest dość istotne w związku, to może jednak zostawcie to na później, żeby się dziewczyna nie zraziła jednak. Jak już dojdzie do tego momentu, w którym uda wam się zaprosić dziewczynę do domu, to myślę, że na szybko moglibyście zepsuć jakieś krzesełko na przykład i sprawdzić, jak ona sobie radzi z manipulacją narzędziami. Bo wiadomo, że życie to nie jest Metin 2 i nie trzeba psów lurować, czasami psy lurują się same. Więc wypadałoby, jak już macie tą dziewczynę, żeby umiała sobie z tymi zwierzętami poradzić. Myślę, że chyba jeśli chodzi o fizyczność, to już jest wszystko, więc może przejdźmy do równie istotnej kwestii, jaką jest charakter. Myśląc o charakterze, od razu mi przychodzi nam... Nie, <laughs> nie. Myślę, że jeśli chodzi o charakter, to od razu pierwsze, o czym myślę, to jest temperament. No bo z jednej strony macie taką dziewczynę, która jest ugodowa, spokojna, tylko że jeśli ona będzie zbyt spokojna i zbyt ugodowa, to zbyt dużo w życiu nie osiągniecie. A wiadomo, w życiu warto mierzyć wysoko, no i jeśli nie będzie windy, no to może jednak dziewczyna z mocnym, twardym charakterem okaże się lepszym wyborem. I z jednej strony macie dziewczynę, z którą możecie na spokojnie oglądać telewizję, leżeć, czyli robić to, co w sumie do czego kulawce są stworzeni, można powiedzieć. Tylko z drugiej strony na dłuższą metę może to być troszeczkę nudne. Więc jeśli jesteś kulawcem z dużymi ambicjami, to być może warto się zastanowić nad dziewczyną z charakterem. Jeśli ona naprawdę będzie szybka i dynamiczna, to możemy nie nadążyć. Kurde. Myśląc o charakterze swojego ideału, nie chciałbym, żeby była zazdrosna, no bo wiadomo, w grupie 20 osób najbardziej wyróżnia się kulawiec z przyczyn wiadomych. I w momencie, w którym wszyscy patrzyliby się na mnie, a nie na nią, może to wzbudzić zazdrość, a to kolejne jakieś problemy, kłótnie i sprzeczki, których ja osobiście bym unikał w związku. Myślę, że kolejną z najważniejszych cech u mojej partnerki jest opiekuńczość. Wiemy, że osobom niepełnosprawnym bardzo dobrze wychodzi leżenie, więc chciałbym mieć dziewczynę, która pomagałaby mi się rozwijać w tym, co robię najlepiej, to mogłaby przynosić posiłki do łóżka. I jeśli wasza relacja się rozwinie i być może będziecie planowali razem mieszkanie, to w związku powinno być wszystko mniej więcej porówno, więc wy byście zdejmowali kurtkę, a ona by ją wieszała. Więc jak widzicie, moi drodzy, wybór dziewczyny to nie jest taka prosta sprawa, jaka mogłaby się wydawać. Tym bardziej w przypadku kulawców, którzy no, muszą zwrócić uwagę na dużą ilość czynników, żeby być szczęśliwym w związku. Mam nadzieję, że z tymi wytycznymi uda wam się znaleźć idealną połówkę dla was. I jeśli faktycznie ten filmik pomógłby wam znaleźć miłość swojego życia, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzu lub na maila. A ja ze swojej strony mogę wam przyrzec, że tych dziewczyn wam nie odbiję, bo mi już dawno odbiło. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że materiał się spodobał. Zachęcam was do zostania na dłużej, klikając w przycisk subskrybuj na dole i jednocześnie zachęcam do udostępniania materiału, jeśli komuś z was się przydał.
I trzymam kciuki za Was i za Wasze połówki. Dzięki jeszcze raz, że jesteście ze mną. Do zobaczenia. Cześć! Pasożytnictwo jest rodzajem wzajemnego oddziaływania, z których jeden pasożyt odnosi korzyści kosztem drugiego żywiciela.